Już.
Cześć, witajcie moi mili widzowie, z tej strony wasz król, Szkielet. I dzisiaj jest kolejny odcinek z naszej subcio, subcio serii.
Dawaj.
No, znaczy, do widzenia.
No. No.
No, i możemy zacząć. Walcz!
Zbudowałem most i trochę tutaj wykopałem. A to jest mój krab. Piękny, nie? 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 Piękny. Już. Widzicie tam, tamten dom został przez nas okradnięty. <laughs>
I, i, kurde, G T A.
Teraz
Ja jestem na F pięć jakby tak z trzeciej osoby.
e, królu, chodźmy, pokażę, jaki jest twój dom.
To ja oprowadzę, poczekajcie. Z F pięć się super chodzi.
Uwaga, zombie.
Gdzie? Dobra, zostawmy go.
Weźmiemy.
Fajno. I patrz, tu macie szczałkę. Też.
A.
Tu macie.
No.
Sorry, sorry. Czyli mam wodę, mam wodę, mam.
I ciągle tym tunelem.
Ale tu masz mało życia. No i tu jest moja chata, nie patrzcie się, co tu y, pisze, tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Yy, tam pisze taki obóz koncentracyjny króla szkieleta.
Nie, nie, nie ma, błąd, fałszywo. O, no nie, utop się. O, utop się, no miałeś się. No i super, gratulacje, zgasiłeś pochodnie.
Ja czy ty?
Ty.
Aha. A gdzie ty? O, o,
Czy ty jesteś w mojej chacie?
Tak. A już idziemy. A gdzie ty?
Ja jestem przy celach.
Aha. I tutaj się idzie. I tu są już skrzynie. A tu na przykład, tu są skrzynie więźniów. Jakich więźniów? Tu jest sala przesłuchań. O co chodzi? Więzienie. A tu jego... A to strażnik. W więzieniu jest takie coś. O, tu widzicie? O, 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 o.
No i można jeszcze wejść do jednej.
O, tutaj jest takie coś. No nie!
<laughs>
Tutaj, tutaj. Ale niektóre cele są niedokończone.
Lalalala. Niektóre? Niektóre? E, muszę coś zjeść, bo mi sprinta nie ma.
No, a ja wam pokażę mój dom.
No to teraz Misiek nas piętnaście oprowadzi.
O, jaki miły Andrzej. Chyba zabiłem...
No pewnie, że źle!
Hmm.
Jestem mega głupkiem.
Ty się nigdy nie nauczysz.
Dokładnie. Znowu poszłem źle.
No.
Kurde, muszę tamtą ścianę załatać. Będę ciągle się mylił. No fuck, fuck, no, no, no.
Chodźmy, idziemy dalej, dalej, góra. Tutaj jest kopalnia. A nie, kopalnia wojskowa. Tu jest,
A ten już chciał...
tu jest stary dom króla.
Okej, jest mączka kostna? Kurde, nie ma! Oj, ale są kości!
Tutaj.
Jest! Jestem uratowany. Zrobię tą marchewkę. I, i, i. Gdzie są moje marchewy? Ta, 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 ta. Pauzę daj, pauzę daj. A za ile y, dojdziesz?
Jeszcze nie weszłem dzisiaj, schodzisz. Nie.
Króla szkieleta. Nie wiem, co się stało, ale mi ukradł mieczyk. To wiem. A to będę bił zapalniczką. No. A jaki problem? Tu jest mój dom. A tu jest kawałek mapy, której jeszcze nie skończyłem. A tu okna daje obiadu jedzenia. A tam chcecie pójść? No to zaraz pójdziemy. Idziemy schodkami. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Diwit. Cyk, cyk. I widzicie? Co, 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 co. A tu co mam? Jedzenie! No, fajnie, nie? Gdzie sobie trochę jedzonka? O, no nie ma nas naszego króla.
Aha, chciałam wam bym powiedzieć, że za pięć łapek lubię. Za jedną łapkę nowy odcinek. Mało wam daję. O, króla już nie ma. <laughs> Zostałem samotny. Tak, żebyście mi rozweselili to. Dajcie subka, dajcie łapkę. Zakomentujcie. Na razie B. B. Poczekajcie. B. Na razie. B.